Siemka, ja jestem Nedi i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić automatyczną zbrojownię. To bardzo przydaje się na różnych serwerach, no, na różnych serwerach wojny gildii i tego typu. A to jest posąg, mój pomocnik Stefan. O kurde, on patrzy. Słuchajcie, mam modpaka. Po prostu mam modpaka i są różne bossy, ale nie zwracajcie na nich uwagi. Dobrze, przejdźmy najlepiej do automatycznej zbrojowni. Oczywiście nie mam skina, bo nie ma internetu. I no po prostu no, tu mam na... No jakby to... No nie mam internetu, no i nie widać skina, więc od razu wam mówię, że no nie będę miał po prostu dzisiaj skina. Okej, przejdźmy do automatycznej zbrojowni. Ja dałem taką wełnę. No i kasa. Dałem taką wełnę, ponieważ ja lubię takie klimaty. No dobrze, to zacznijmy. Przechodzimy przez tą płytkę dozowniki z ubrankiem. Dostajemy miecz, jesteśmy ubrani w zbroję. Od razu. To doszło w wersji bodajże 1.3, że można odwracać dozowniki do góry nogami. Tak mi się zdaje, ale jeśli się mylę, to poprawcie w komentarzach. Oczywiście w najnowszej wersji przecież nie można... Już od 1.4.7 doszło, że zombie i te szkielety, no szkielety w tej wersji już to odjęli Mojang, że zombie mogą zakładać zbroję. Tak, raczej tak. Bijemy go. Aj, popsuło się, nie. W tej wersji odjęli. Było jeszcze w 1.5, ale w 1.5.1 już tego nie ma. Sprawdź, może ze szkieletem zadziała. No nie pamiętam. Nie, już to nie działa, popsuli to. No takie to głupie jest, no ale... Uff. Aj, nie śmiesz się. Ale pokazałem automatyczną zbroję. Automatyczną zbroję robi się w ten sposób. Pokażę wam po prostu, jak to zrobić. Widzimy się po krótkiej przerwie. Cześć! Widzieliśmy, no jesteśmy już po krótkiej przerwie. Ej, jakiś fajny taki creeper. Nie widziałem go jeszcze. Ha! Armor creeper! Wow! Jezu, jaki wybuch. Jakie to dzikie!
No, tak. Ale ma wielkie wybuchy, no masakra po prostu. Przepraszam, że się tym zajmuję, już buduję, no. Pokazuję, jak budować. Zaczynamy tak. Dajemy dozowniki. Na shifcie trzeba dać, bo inaczej tego nie postawicie. Na siebie. Robimy tak, tak, tak. Dajemy tu. Tak, tak. Redstone. Redstone. Oczywiście ci, co oglądali Niluxa, to wiedzą, jak to zrobić, ponieważ on też pokazywał w swoich filmikach, jak zrobić automatyczną zbrojownię, ale chciałem pokazać tym, co jeszcze nie wiedzą. A na pewno dużo osób nie oglądało Niluxa, więc po prostu chcę wam pokazać to, że bardzo można fajnie się pobawić z redstone'em i że warto robić taką automatyczną zbrojownię. Najlepiej robić to na serwerach Wojny Gildii, ponieważ bardzo się to przydaje. Się bardzo przydaje i warto zrobić, ponieważ można się fajnie, fajnie pobawić. O, ej, tak jeszcze nie próbowałem. Nie, to jest bardzo fajny sposób. Połączę to chyba pod ziemią. Wtedy robiłem inaczej. Tego nie usunę. Oj, oj, przepraszam, to nie widzieliście tego. Nie. Oj. Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. O, i tu będzie połączone redstone'em. Tak. Można tą automatyczną zbrojownię zrobić na wiele, wiele sposobów, ale ten jest chyba... Ja robię na najłatwiejszy, czyli... <laughs> Do dziury popadały. Wow, lagis. O! Takiego teraz. Weźcie się wywalcie, chwilę. Idźcie stąd. No kurde! Idźcie stąd. Zrobię krótkie cięcie, pozbędę się zombiaków. Dobrze, już jestem. To musiałem zrobić to cięcie, bo sami widzieliście natrętne stworzenie, natrętne. Dobrze, robimy. Robimy, robimy, robimy. Po prostu robimy. Dalej, dalej.
Okej. Prawie zrobiłem. Nie pokazywałem bardzo powoli, ale chyba będziecie ogarniać budowę, bo wiem, że wszyscy są bardzo... Wszyscy to ogarną, bo to jest strasznie, strasznie banalne. Ja sam stosowałem to na jednym serwerze Wojny Gildii. Nie mogę powiedzieć jakim, po prostu nie będę reklamował serwerów. Bo na tamtym mnie zbanowali i po prostu jestem zły na administrację, bo banują tam bez powodu, nic tam nawet nie zrobiłem. Po prostu łaziłem sobie, zabiłem gościa, a on powiedział, żebym dostał bana, no to dostałem. Kość. No i teraz czas na... Oj, oj. Tak, tak, tak. O, teraz. Ton, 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 ton. Budzia! No i jesteśmy teraz jaskiniowcem. To wszystko w tym odcinku. Piszcie, subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia i czołem.